Baśń z Ukrainy, A Folktale from Ukraine. Skąd się wzięły krety? The Origin of the Mole. Dawno, dawno temu był bogacz i biedak. Once upon a time, a rich man and a poor man i mieli wspólne pole. Had a field in common. Siali tymi samymi nasionami o tej samej porze. They sowed it with the same seed at the same time. Ale Bóg sprawił, że to praca biedaka przyniosła owoce i sprawił, że to wzeszły właśnie jego nasiona. Natomiast nasiona bogacza w ogóle nie rosły. But God prospered the poor man's labor and made his seed grow. But the rich man's seed did not grow. Wtedy bogacz zaczął twierdzić, że ta część pola, gdzie zboże urosło, była właśnie jego. Then the rich man claimed that part of the field where the grain had sprung up was his. I powiedział do biedaka: hej, popatrz, to moje zboże wzeszło, a nie twoje. And said to the poor man, look now, it's my seed that has prospered, not yours. Biedak protestował. The poor man protested, ale bogacz nie słuchał. But the rich man would not listen. Ale rzekł do niego tak. But said to him, no, jeżeli mi nie wierzysz, biedaku, if you don't believe me, poor man, to przyjdź jutro na pole z samego rana. Come into the field early tomorrow morning, jeszcze przed wschodem słońca, before dawn. A sam Bóg rozsądzi między nami. And God shall judge between us.
Biedak poszedł do domu. Then the poor man went home. Ale bogacz wykopał głęboki rów w części pola, która należała do biednego człowieka. But the rich man dug a deep trench in the poor man's part of the field. I do tego rowu włożył swojego własnego syna. And placed his son in it. I powiedział do syna tak. And said to him: Synek, teraz zrób, jak ci mówię. Look now, my son. Kiedy ja przyjdę tutaj jutro rano, when I come here tomorrow morning, i zapytam, do kogo należy to pole, and ask whose field this is, to powiedz, że ono nie należy do biedaka, ale do bogatego człowieka. Say it is not the poor man's, but the rich man's. A potem dobrze zakrył synka słomą i odszedł do swojego domu. Then he well covered up his son with straw and departed to his own house. O poranku wszyscy ludzie zebrali się i poszli na pole zobaczyć, co będzie. In the morning all the people assembled together and went to the field. A bogacz wtedy wykrzyknął. And the rich man cried: Przemów sam, o Panie Boże, speak, O God. Do kogo należy to pole? Whose field is this? Czy do bogatego człowieka, czy też do biednego? The rich man's or the poor man's? Do bogatego, do bogatego! Wykrzyknął głos z samego środka pola. The rich man's, the rich man's, cried a voice from the middle of the field. Ale wyobraźcie sobie, że pośród zebranych ludzi był sam Pan Bóg. But the Lord himself was among the people gathered together there. I powiedział on tak. And he said: Nie słuchajcie tego słowa. Listen not to that voice. Bo zaprawdę powiadam wam, że pole należy do biednego człowieka. For the field is verily the poor man's.
Wtedy sam Bóg wyjaśnił ludziom, jak sprawy się miały. Then the Lord told all the people how the matter went. A potem w te słowa odezwał się do syna bogacza. And then he said to the son of the rich man: A ty zostań tam, gdzie jesteś. Siedź pod tą ziemią do końca swych dni. Tak długo, jak słońce będzie na niebie. Stay where you are and sit beneath the earth all your days so long as the sun is in the sky. I w ten sposób syn bogacza stał się kretem. So the rich man's son became a mole on the spot. I dlatego właśnie krety zawsze uciekają przed światłem dnia. And that is why the mole always flees the light of day.